Mit pierwszy, jak wypijesz niewidzialność i będziesz shopem, to wyłączy ci się Minecraft. Ej, widzowie, to jest naprawdę bardzo dziwny mit, ponieważ jeżeli ktoś się bije tak tum, tum, tum i nie masz czasu kliknąć escape i rozłącz się, to jeżeli co, wypijesz potkę, to nagle wyłączy ci się Minecraft? Nie no, trzeba to sprawdzić, widzowie, czy to jest naprawdę, na pewno prawda. Ja tutaj mam oczywiście Ender Chest, a w Ender Chestach mam w sumie to potki na niewidzialność. Tutaj, o, mam 3 potki na 3 minuty, dobra. Sprawdźmy to, widzowie, jeszcze musimy się zamienić w shopa, więc ukośnik postacie i wybieramy tutaj shopa, jak widzicie. Więc widzowie, jako shop jesteśmy niewidzialni. I teraz załóżmy, że się z kimś bijemy i uwaga, sprawdzamy poprawność tego mitu. No nie. Chyba mnie... Nie wiem, czy coś zrobiłem, widzowie, źle, czy dobrze, ale kto napisał, <laughs> no, kto napisał ten mit, napiszcie to dobrze czy źle. No nie wiem, mit chyba obalony póki co, ale może robię to źle. Napiszcie to osoby, które grają shopami, czy to jest prawda. Widzowie, w dzisiejszym odcinku jest bardzo mocny odcinek, ponieważ sprawdzimy aż 20 mitów na Plemie SMP. Tak więc zapinajcie pasy i na 5000 lajków sprawdzamy mity ze Stumble Guys. Możesz mieć w jednym czasie dwie klasy, jeśli szybko będziesz wybierał postać numerami. Ej, co? Czyli ja tak naprawdę mogę być shopem według kogoś i na przykład elitrianem w jednym momencie, ponieważ jak wiecie, tej postacie mamy tutaj, no nie wiem ile jest tych postaci, trochę jest i co? No można wybrać tylko jedną, co nie? Ja teraz jestem na przykład shopem, a mogę być na przykład elitrianem i na przykład móc mieć elitrę, nie mając jej w ekwipunku, jak widzicie, nie? Latać na elitrze, dobra, czekajcie, trzeba sprawdzić i musimy klikać, widzowie, jedynkę i dwójkę, bo wtedy nam się to dodaje do tego, do ekwipunku. Ej, zbagowało się, dobra, jednak nie. I co, jeżeli będę klikał tak szybko, to co? Czekaj, to może mi się... Powinienem mieć dwie klasy w tym momencie? Czekaj. Nie no, nie wiem, czekajcie, ja muszę wypić w ogóle mleko, bo mam niewidzialność jeszcze przez 1,5 minuty. Albo po prostu czas niech mi minie, dobra. No to co, klikamy szybko? Blazeborn. Nie no, jeszcze raz. Tutaj powinno na czacie pisać, pomyślcie, wybrałeś postać i może razy dwa czy coś. A tutaj na głowę powinienem mieć dwie klasy, co nie napisane, ale wydaje mi się, widzowie, że to może... Nie, no nie, to nie działa, chyba że to też robię źle, nie wiem, ja klikam jakiś przycisk na klawiaturze, tak więc wydaje mi się, że to, no, ciężka rzecz. Mit trzeci, jak nazwiesz skrzynki w kowadle tak samo i położysz je, a potem dasz do jednej itemek, to skopiuje się w drugiej skrzynce. No, no, widzowie, bardzo mocny mit, że tak powiem, naprawdę, jest, no nie spodziewałem się, że w ogóle coś takiego może działać, ale czekajcie, na początku musimy znaleźć drewno, więc ja sobie tutaj polecę może... O, tutaj jest dobra drzewko, więc oczywiście cyk, cyk, cyk. Teraz robimy crafting, kładziemy i proszę bardzo. Raz i dwa. Tylko ja muszę, widzowie, je nazwać najpierw, więc muszę je zebrać i nazwać je tak samo, tak? W kowadle. Dobrze, że mam w ekwipunku, że tak powiem, mam w ogóle lucky bloki, więc mogę sobie otworzyć, nie muszę iść do kopalni kopać, tylko będę mieć szybko lucky bloki z... Znaczy żelazo z Lucky Blocku. O, proszę. W Ender Chestie miałem, dobra, to bierzemy. Mamy 10, czyli robimy pyk, kładziemy na dole. Chyba w taki sposób, a nie, na górze, dobra, zapomniałem, sorry. Tak, o, i mamy kowadło. Dobra, dobra, dobra. I teraz pyk, dobra, położyliśmy. I czy można w ogóle nazwać skrzynki? Można nazywać skrzynki. No nie wiem, nazwijmy ją na przykład. A w sumie jak jest skrzynia, to już jest nazwane tak samo. Widzicie to? Skrzynia i skrzynia. Nie no dobra, nazwijmy to Test mit. Dobra, test mit trzeci, dobra, test mit trzeci. Uwaga, nazwijmy jedną i teraz nazwijmy tak samo drugą. I mamy tutaj dwie skrzynki, możemy sobie je stakować, możemy. Więc mamy dwie skrzynki tak samo nazwane, czyli test mit 3, test mit 3. I teraz co? Jeżeli położę dwie koło siebie, na przykład jedną tutaj, a drugą dajmy na tą tutaj, co nie? I to są takie same skrzynki. To jeżeli do jednej wsadzę przedmiot z Lucky Blocka, na przykład to, to czy w drugiej będę mieć to samo? Uwaga, 3, 2, 1, w sumie bardzo ciekawe i... Nie. Mi to balony. Mit czwarty, nie możesz zasiać nasion na serwerze, to straszne, jak chcesz mieć jedzenie. Ej, w sumie naprawdę nie zastanawiałem się nad tym, czekaj. Zbiorę trochę tego, o, proszę bardzo. Nie będzie, 7, o, mam nasionka, dobra, 7 nasionek. No i dobra, zróbmy sobie tutaj po prostu, o, połóżmy stół i zróbmy żelazną motykę, jak tutaj widzicie. No i co, sprawdźmy, czy można po prostu tutaj zasadzić ten, nie? Dobra, uwaga, sprawdzamy i... Można! O co chodzi? Co to za głupi fałszywy mit, widzowie? Może nie może gdzieś pod tym, pod ziemią nie można, ale tak ogólnie to można kłaść. Można sadzić, widzowie. Ej, no nie, może chodziło, że gdzieś pod ziemią, ale to nie wiem. Sprawdźmy na przykład tutaj, o, jesteśmy już tutaj, gdzie nie ma słońca. I uwaga, sprawdźmy to i... O, nie można, czyli widzowie, no można na zewnątrz, ale nie można tutaj, gdzie nie ma słońca. Potrzeba słońce, widzowie, no to są podstawy, no nie, no mit, że tak powiem, obalony, nie? Na kordach 2099 na minus 2050 jest opuszczona baza, która straszy. Nie no, trochę dziwny ten mit, <laughs> ale widzowie, dobra, odpalam tutaj moje statystyki i jestem na kordach, o, minus 2000, to nieźle, i minus 4600, to będę mieć dużo roboty. No i widzowie, prawie jesteśmy, prawie już dostaliśmy się na te kordy. Czy widać już jakiś dom może stąd, kurde? Nie no, kurde, nic nie widać. Tutaj i tu. Gdzieś na tej górze, widzowie, powinien być ten dom. Dobra, dawaj, Quafku, wspinaj się. No i uwaga, i stoję na tych kordach. I co, widzowie? Nic wokół mnie nie widzę. Może powinienem jakoś tutaj rozejrzeć się po boku, widzowie. Czy tutaj będzie coś widać? Wystrzelę się w górę, uwaga, i bum! Ej, widzę coś! Tam coś jest, widzowie, widzieliście to? Tam coś było, widzowie, dobra, podlećmy tam, może to jest to właśnie, o co chodzi, kurde. O co chodzi? Dobra, jestem ciekawy, czy to faktycznie tam jest ten domek jakiś, czy to jest po prostu zwykłe w sumie. Ha, kurczę, no nie, no widzę, że tutaj jest jakaś konstrukcja, ale... Ej, to jest wykopane? Ej, czy tutaj coś jest? Czekaj, może tutaj jest coś. Nie no, widzowie, dom chyba byłby na zewnątrz, nie? A z tego co widzę, tutaj nic nie widać. Więc widzowie, no chyba wydaje mi się, że to taki fake trochę. No ale, no nie no, mi to balony, nic tutaj nie ma, żadnego domu, nie? Mit szósty, latając w schodach jako Elytrian możesz dostać bana. Widzowie, to był ostatni błąd z chyba odcinka z parę dni temu. Patrzcie, no to jest ogólnie prawda, więc zobaczcie, jak to wyglądało. No i dobra, musimy tutaj wybrać postać oczywiście Elytrian. I jestem Elytrianem, tak jest. I co? I teraz mogę tutaj o Jakoś w schodach się bugować? O, patrzcie, widzicie to? Ej, dostałem bana! Elytra Fly, widzicie to? Czyli to jest prawda, widzowie, jest błąd, który banuje za to, że jesteś, co? Jako chodzisz po schodach? I faktycznie można było dostać bana. Mit siódmy, jest komenda na darmowego Lucky Blocka. Wystarczy, że będziesz w wodzie i wpiszesz tą komendę. Widzowie, bardzo dziwne, czekajcie, muszę tutaj przejść gdzieś. Tam chyba była woda, z tego co pamiętam. Czekajcie, myśmy się... O, tutaj, o, chyba wydaje mi się, tak, jest woda, jest woda, dobra, czekaj. Wow, ale normalnie speed, I show speed, dobra. Wleźmy sobie tutaj, o, dobra. Jestem w wodzie i teraz wpisujemy tą komendę, uwaga. Wiem, że komenda give lucky to jest nadanie Lucky Blocka każdemu, ale tutaj chodzi chyba o komendę Lucky Give z tego co widziałem, więc ukośnik Lucky Give, ukośnik, znaczy kolejny spacja i znowu Lucky Give i potem znowu Lucky Give. A, ale nie tak, tylko czekajcie, Lucky Give, tylko jeszcze te były, jak to się mówi, o, podkreślniki, uwaga, i klikam, czekajcie, skopiuję sobie to i zrobię sobie miejsce w eku, żeby widzieć, uwaga, 3, 2, 1 i... A. No nie, widzowie, mit obalony, chyba to nie działa. 8, jak połączysz dwa miecze diamentowe, to będziesz miał miecz ostrość 1000. Ostrość 1000, co jest grane, widzowie, co to jest za mit? Tutaj widziałem właśnie, uuu, pięknie się składa, mamy crafting table, <laughs> hehe, elo, elo. Dobra, czekajcie, to w takim bądź razie muszę sobie zrobić patyki na oczywiście mieczyk. O, pięknie i w Ender Chestie tutaj będę mieć diamenty, tak jest, bo sobie jeszcze ogarnąłem, więc widzowie, piękna sprawa, piękna sprawa. Uwaga, zróbmy sobie to. Uwaga, dwa mamy miecze, dobra, pięknie. I teraz co? Musimy połączyć... O, właśnie, mamy! Co? Połączyliśmy dwa miecze i jest tutaj coś. Tylko widzowie, nie świeci się ten miecz i wygląda na niezenchantowany. Czy to jest, widzowie, i tak dobry miecz? Uwaga, sprawdźmy. No nie. Zwykły mieczyk, widzowie, czyli mit obalony. Zwykły mieczyk wyszedł, czyli tak jak powinno być, widzowie. Nie ma żadnego mieczyka enchantment 1000. Mit dziewiąty. Jak enchantujesz miecz i klikniesz 3 razy shift, to dostaniesz do ekwipunku zenchantowany miecz. Co kurde, co to jest? Że trzeba chyba... Dobra, czekajcie, pójdziemy sobie na ukośnik spawn i tutaj gdzieś, czekajcie, powinno być... Jest! Proszę bardzo, enchant, tak jest, dobra. Więc widzowie, tutaj o w tym momencie potrzeba nam tego mieczyka włożyć. A, lapis lazuli, no tak. Tutaj gdzieś w Ender Chestie powinienem... O, mam lapis lazuli, oczywiście, że tak, dobra. Musimy sobie ten lapis lazuli oczywiście, o, przerobić, pyk. I teraz musimy sobie 3 razy kliknąć shifta i powinno nam zenchantować miecz, więc uwaga! Raz, dwa, trzy, no i co? Nie zenchantowało, widzowie. Nic chyba, że muszę raz, dwa, trzy i kliknąć. Co? No nie no, widzowie, dobra, to było bez sensu, mit chyba obalony, no nie wiem jak to działa. Piszcie wyraźnie może te mity, jeżeli to ma być prawda, nie wiem. Mit 10, jest ukryta nowa postać, skraftuj ją craftingiem. Wszędzie dirt, a w środku oko pająka. Co to jest, widzowie, za crafting? Dobra, musimy lecieć tutaj szybko do spawnerów mobów i tutaj, aj, gdzie jest jakiś zombiak? Dobra, musimy tutaj, o, piglin, no nie no, piglin nic tutaj nie da, ale musimy, o, zombiak, dobra, mamy! Dawaj mi zombiaka, oko pająka!
Oko nie mięso. Boże, czemu ja biję zombiaka? Ja pierdzielę. Biję zombiaka z okiem pająka. Nie, widzowie, naprawdę odkleiło mi się, sorry. Trzeba pająka polować, co ja robię? O, mamy! Pająk, pająk, pająk. Ale nie dam nic. Mamy pająk, dobra, kolejny pająk, dawaj. Mamy oko, mamy oko, tak jest. I teraz na losowych kordach wykopmy trochę dirta. I zróbmy coś z tego, widzowie, sklejmy coś dobrego z tego. Dobra, proszę bardzo, dobra, mamy tutaj dirta. Muszę zebrać jeszcze drewno, bo nie mogę zrobić crafting table. A, tam jest crafting table, patrzcie, dobra, lecimy, tutaj o jest, dobra. No i uwaga, widzowie, próbujemy. Czyli musimy dać na środku oko pająka, a wokół jeszcze tutaj o dirt i czy będzie nowa postać tutaj, uwaga i... Nie. Nie ma żadnej nowej postaci, zawsze tutaj coś było, a teraz nie ma nic, widzowie, więc jest to mit obalony. 11. Na strefie idoli quafku jest ukryty spawner trzeciego moba na dole, tylko nie można się tam dostać. No dobra, idziemy na spawna. I czekajcie, gdzie jest strefa idoli quafku? Tam o jest, tutaj o jest strefa idoli. Jeżeli nie macie idola, to oczywiście zapraszam was, ukośnik idol i możecie sobie kupić. I widzowie, patrzcie, tutaj są oczywiście mopki, ale trochę dziwne jest to, że niby gdzieś jest pod mapą kolejny jakiś spawner, ale nie wiem, kto mógłby się o tym dowiedzieć, bo przecież nie można kopać się w ziemię, więc troszkę bez sensu jest to, żeby ktoś mówił, że tutaj jest jakieś zejście, co nie? Więc wydaje mi się, że mit jest obalony, albo po prostu nie umiem tego znaleźć, nie? Więc widzowie tak. 12. Jak będziesz miał Enderiana i jesteś w stanie wyjść za mapę w Netherze. Co? Serio? Za mapę w Netherze? Widzowie, już tutaj idziemy sprawdzić ten mit, ale chyba się nie uda, ponieważ jest godzina 12:50, a od 13 jest portal do Netheru. Więc może za chwilę, jak skończymy ten odcinek, to zrobimy to na samym końcu. 13. Możesz zlagować serwer, jak wybuchniesz 64 TNT w jednym momencie. Dobra, widzowie, jak widzicie, mam TNT i różne tutaj krzesiwo, pochodnia czy też redstone. No i teraz co? W jednym momencie musimy wybuchnąć 100 TNT. Ale czy to w ogóle, widzowie, jest możliwe waszym zdaniem? Moim zdaniem tak średnio, nie? Ale nie wykluczam, tylko widzowie, najcięższe jest to, jak zrobić wybuch w jednym momencie, bo wydaje mi się, że to będzie naprawdę ciężkie w takim razie. Czekajcie, wszystkie TNT tutaj trzeba dać. Ja w ogóle nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale dobra. Wszystkie TNT 64. Ale jak ja mam wybuchnąć je w jednym momencie, przepraszam bardzo. No, chyba to jest coś nie no czekaj, dobra. Teraz, widzowie, tak się zastanawiam, że wybuchnąć 64 TNT w jednym momencie jest naprawdę bardzo ciężko, bo potrzebowalibyśmy 64 osoby, które w tym samym momencie podpalą TNT, co nie? Więc nie wiem, czy to wyjdzie tak w ogóle. Mam przygotowany redstone, ale nie wiem, czy w ogóle ten redstone on działa. Czekajcie, sprawdźmy, czy redstone działa. Nie no, działa redstone, jak tutaj widzicie. Może jakoś by się to dało ogarnąć, ale wydaje mi się, że widzowie, to jest ciężkie. 64 TNT, może po prostu trzeba je wybuchnąć, ale no nie wiem, widzowie, naprawdę. Nie wiem, co o tym myśleć, czekajcie, uwaga, odpalmy to i... A, no dobra, nie doprowadzam to do TNT bezpośrednio. Boże, ale ja jestem. Czyli tutaj trzeba byłoby jeszcze więcej TNT, no nie, no na coś takiego to nie mamy czasu, widzowie, żeby się bawić. A czekaj. Odpaliło się! Dobra, odpaliło się, jeszcze tutaj wszystko odpalam jeszcze w międzyczasie. I czy będzie jakiś lag? Uwaga, uwaga!
O kurde, ty zaraz wybuchnie. O! Dobra, uwaga, czy jest lag? Uwaga, klik, napiszę A na czacie, A. Jest lag? Zapytam się na czacie, napiszę parę razy. O, i ludzie tutaj odpisali, że nie. Więc widzowie, mit obalony. 14, jako creeper możesz dostać do EQ TNT, jak piszesz komendę TNT. Co widzowie, darmowe TNT? Ja pierdzielę, czekajcie, ukośnik postacie. I tutaj mamy postać Creepera, jak tutaj widzicie, Creeper pisze. Uwaga, klikamy. No i teraz widzicie, Creeper ma coś takiego, że jak kliknie literkę F, to patrzcie, co się dzieje. Uwaga, klikam i BUM! Rzucam TNT, widzieliście to widzowie? I tutaj ładuje mi się pasek naszego rzucania TNT. No i co, jeżeli wpiszę ukośnik TNT, to co? Dało nam TNT? Czekajcie, uwaga. Nie no, chyba nie mam nic w EQ, może się muszę rozejrzeć, czekaj. Może jest coś takiego, to ja o tym nie wiem, czekaj. Ukośnik TNT. No nie, no nic się nie dodaje, nie ma takiej komendy, wpisz ukośnik pomoc. Jako czarodziej umiejętność pod F trwa za krótko i nie ma sensu używać tej postaci. Widzowie, mit 15, kurczę, w sumie to jest dosyć ciekawy, bo jak wiecie, czarodziej ma spowolnienie i różne takie efekty dające innej postaci. I w tym momencie wejdę na drugim koncie. Pyk, jesteśmy oczywiście. I teraz uwaga, muszę sobie wpisać ukośnik postacie i tutaj wygrać gdzieś czarownika, jak tutaj widzicie. Więc widzowie, wybieram i czarownik pod literką F daje efekt spowolnienia. Ale sprawdźmy, jak naprawdę wygląda ten efekt. Więc widzowie, dobra, tutaj jestem tą postacią, jak widzicie, tutaj o, jest to drugie konto. Wezmę sobie coś, byle co, nie wiem, creepera sobie wezmę. I teraz z prawej strony, widzowie, musicie zobaczyć, jak będzie wyglądało moje konto. Dobra, tutaj o, klikam literkę F i dało mi jakiś efekt, ale czekajcie, ile to będzie trwał? Czy trwa tak długo, jak praktycznie ma trwać? Czekaj, uwaga, o, ale mi tutaj wiruje, ale... I tyle? Co? Nie no, widzowie, naprawdę bardzo krótko trwa ten efekt i nie wiem, czy w ogóle on ma sens, kurde, nie? Powinien trwać trochę dłużej, no nie wiem, ja bym uznał, że zaliczone, kurczę, ja bym trochę dłużej dał ten efekt. 16 mit, możesz niszczyć spawna, jak zrobisz wyrzutnie TNT w stronę spawna. Ej, to jest akurat, widzowie, naprawdę bardzo ciekawe. Czekajcie, zrobię sobie killa na moim multikoncie, a, dobra, deadnął, <laughs> hehe, deadłem szybko. Widzowie, nie chce mi się robić jakichś tam profesjonalnych wyrzutni, ale czekajcie, uwaga. Wyluszmy tak daleko. Trochę za spawna musimy przejść. I uwaga, czy damy radę zrobić jakąś taką wyrzutnię? Czy ja mogę tutaj budować? Czekaj. Tu jeszcze nie, trzeba dalej, jeszcze dalej. Dobra, tutaj o chyba będzie git, czekajcie, uwaga. No kurczę, no nie, no to nie jest możliwe. Czemu nie mogę budować jeszcze? Tutaj ktoś może. No co? Ludzie tutaj mogą budować. Nie można chyba TNT stawiać po prostu. Nie no, o co tutaj chodzi? To jeszcze dalej jest... Co? Dobra, musimy tutaj przejść. Uwaga, czy teraz się da? Da się. Da się stawiać, ale widzowie, ja nie umiem robić jakiejś wyrzutni, a zresztą to jest daleko od spawna, więc czekajcie, tylko chcę zobaczyć, czy ten tutaj, jakiś teren tutaj się zepsuje. Nie wiem nawet, czy dobrze buduję. Czekajcie, zróbmy coś takiego może. Nie mam pojęcia, widzowie, naprawdę nie mam pojęcia, jak to zrobić. Wiem tylko, że przydałoby się tutaj... Zawsze ludzie strzelali w łukach na serwerach różnych, ale czekaj, o, na przykład tako. Co jest? Nie, dobra, nie wiem, widzowie. Uwaga, czy to wybuchnie i tutaj wybuchnie?
Czekaj, uwaga, sprawdźmy, czy te TNT wybuchło tutaj trochę dalej. To było fatalne, ja wiem o tym. Ale chyba nie wybuchło, więc moim zdaniem, czekaj. Tu ktoś przyszedł do mnie? Czy dostaniesz zaraz ode mnie tutaj tego, to... No, czekaj. Spróbuję, widzowie, zrobić coś takiego. Uwaga. Przydałoby się zrobić tako? Nie, tak. Może tak, widzowie. Uwaga, czy to wybuchnie? Nie no, to się nie niszczy, widzowie. Fałsz, fałsz. Sorry, ja nie sprawdzałem żadnych matych. Nie robiłem dawno przebitek ani nic. 17, możesz wyjść za barierę mapy, jeżeli będziesz wilkiem i wypijesz potkę na szybkość i wlecisz bardzo szybko w barierę mapy. Co? Dobra, widzowie, tutaj o jest bariera mapy. Jak widzicie, cofa mnie, a na czacie pisze, że dalej nie pójdziesz. Tutaj jest granica mapy. Więc widzowie, muszę sobie wybrać zamiast Elytriana, to weźmiemy wilkołaka, widzowie, zamiast Elytriana. No i wydaje mi się, że chodzi o wilkołaka, a nie o wilka. No i wilkołak w ogóle jest szybszy, jak widzicie. No i ciężko jest tutaj wlecieć, ale jeżeli wypijemy potkę i wlecimy, to podobno git. Dobra, sprawdźmy to. Mamy, widzowie, na początku tako spowolnienie zwykłe, a potem spowolnienie szybkość 2. Boże, co ja gadam? Mamy szybkość jedynkę i dwójkę, co ja gadam? Dobra, uwaga, pijemy jedynkę i... Czy to zadziała? No coś tam biegniemy, ale nie przepuszcza nas. A czekajcie, czy będziemy w ogóle szybciej biec z dwójką? Nie no, to chyba nawet nie działa, nie jesteśmy szybsi nawet. Może trzeba jakoś wbiec, czekaj. Teraz nas jakoś szybko w ogóle hamuje, czekajcie, nie wiem, albo mi się wydaje. Uwaga, biegniemy sobie tak o, jeszcze skacząc chyba bierzemy prędkości i... No nie, no nie. A możemy niszczyć w ogóle rzeczy za tym? Możemy niszczyć. Nie no, widzowie, chyba mit obalony, że tak powiem. Mit, no fałszywy. Nie no, dobra, nie działa. Nie mogę wbiec, nie mogę. Nie ma takiej opcji. Mit 18. Jako Warden masz ukrytą umiejętność pod Shift plus Q. Spróbuj Quafku na spawnie zrobić, serio to działa 100%. Dobra, widzowie, w takim razie z wilkołaka muszę zmienić się w Wardena. I jak wiecie, Warden podrzuca graczy. Czekajcie, ukośnik spawn. Jakoś tak, uwaga, sprawdźmy to. Czyli i pyk! Tutaj podrzuciłem akurat graczy. No i jeżeli kliknę Shift plus F, to podobno ma mi, widzowie, dać ukrytą umiejętność. Uwaga, klikam Shifta i, znaczy Q. I klikam Q. Ej, wyrzuciłem mój mieczyk! Co? Wyrzuciłem mój mieczyk, widzowie! To jest jakiś... No nie! O dobra, że mi dziękuję, że mi oddałeś! Fab 2014 rok, dzięki Fabian, to chyba Fabian, nie wiem. Dziękuję, też jesteś Wardenem, dziękuję. Ej, nie, no to chyba jest jakiś scam, widzowie, ktoś chciał mnie okraść, dlatego pisał na tym micie, żebym tutaj przyszedł na tego, na spawna. A to ci ham normalnie. Mit 19, jest crafting na Lucky Blocka. Musisz mieć żółtą wełnę wszędzie, a w środku deskę? Nie no, widzowie, to jest akurat dziwne. Nigdy nie sądziłem, że ktoś znajdzie crafting na Lucky Blocka, widzowie, naprawdę. Czyli musimy tutaj polować na owce. Tak jest, dobra. Owce, dobra, polujemy na owce, widzowie. Mamy tutaj już dwie wełny, a my potrzebujemy ich aż 8, żeby zrobić, że tak powiem, żeby ogarnąć sobie wełny. No i musimy barwnik znaleźć żółty, widzowie, więc ja na początku tutaj o sobie po farmie owce. Dobra, muszę tutaj wszystkich powybijać, no i farmimy, widzowie, na owce, co nie? Farmimy owce.
Więc będzie to na pewno troszkę mi to może zająć. Chociaż zobaczymy, widzowie, za chwilkę, nie? Dobra, widzowie, jak widzicie, mam tutaj 7 białe wełny i 2 jasno-szarej. Więc teraz idę na losowe kordy i widzowie... O. A w ogóle dostaję HP, a bo jestem wardenem i od wody chyba, nie? Czy jakoś tak? O, widzowie, patrzcie, zrespiłem się i mamy tutaj barwnik, kwiaty. Te kwiaty posłużą nam jako barwnik. Dawaj, Quafku, po co mi ten? Dobra, dawaj, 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 dawaj. Muszę dożyć tutaj, proszę. O, dobra, uwaga, dobra. Weźmiemy sobie postać. Ja mogę sobie zmieniać postać, widzowie. No wiecie, admin. No i tutaj weźmy sobie, o, pyk, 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 dobra, te kwiatki, zróbmy sobie barwnik oczywiście i będzie nam łatwiej. Ile mamy? 10 barwników, dobra. A deskę mamy gdzieś? Nie mamy deski, dobra. A mamy deskę, dobra, dobra, mamy deskę, dobra. Zbierzmy tą deskę, nice, nawet więcej zbierzmy, żeby zrobić crafting table, bo trzeba. Tutaj nie mam chyba nic, nie mam, dobra, to ja sobie zbiorę i zaraz się widzimy. No i w tym momencie robimy crafting. No i czekajcie, najpierw sobie tutaj oczywiście te, jak to się mówi, przerobię sobie barwnik w ogóle. Dobra, 10 barwnika mam. Teraz zrobię sobie, o, żółtą wełnę, mamy 7. I tutaj, o, nie da rady zrobić jasno. Ja pierdzie, dobra, zaraz wracam. Jestem, widzowie, w innym miejscu jestem i, no dobra, mamy to. Nazbierałem, proszę i pyk. 9 mamy żółtej w ogóle, 9 żółtej wełny mamy, nice. Czyli kładziemy to tak i teraz ma wyjść nam, widzowie, Lucky Block. 3, 2, 1. No nie, nie ma Lucky Blocka, widzowie, no nie, nie działa. A może powinienem dać to na przykład tak o, wszystko. Nie, widzowie, dobra, mit obalony. Kurde, myślałem, że to zadziała, ale to by było za piękne. Kurde, może ktoś ogarnie jakiś ukryty crafting, ale dobra, zobaczymy. Mit 20, jak będziesz klikać F2, czyli screenshot, cały czas i będziesz rzucać perły za barierę, to przejdziesz ją. Co? Czyli znowu musimy iść, widzowie, na barierę, czyli czekajcie, muszę klikać F2, czyli to jest screenshot i w ogóle tutaj jak będziemy klikać screenshot, to trochę, o, widzicie, tutaj tam się robią screenshoty, 22, screenshot saved. I musimy klikać perły, cały czas musimy rzucać. Ja mam 8 pereł, ale możemy być, widzowie, Enderianem, czyli możemy rzucać perły tak i pod F, co nie? Dobra, czyli robimy to, widzowie, to wezmę sobie postać. Enderian, tutaj jak widzicie jest Ender perełka tutaj niżej. Pyk, dobra, i teraz jak możemy rzucać tak i tak. Widzicie, podwójną perłę mogę rzucać. Dobra, czyli teraz idziemy na kordy takie dalekie. Dobra, widzowie, jesteśmy przy granicy mapy i teraz musimy klikać F2, czyli robić screenshot, jak to widzicie na czacie, i klikać to o. I podobno wejdziemy, czekaj, może kliknę F5. Uwaga, cały czas klikam F2. Ile mam screenshotów? Ja pierdzielę, nawet nie chcę wiedzieć. Dobra, czekaj, ale o, potrzebuję tej perełki. Uwaga, i czy to działa? Nie, no widzowie, coś póki co to nie działa, nawet tą F-kę nie działa. Nie, no dobra, nie no widzowie, nie działa, będę mieć tylko 1000 screenshotów, walić to, widzowie, nie? A jak widzowie jesteśmy Enderianem, to jeszcze przy okazji powróćmy do mitu 12, dobra, wchodzimy. I tutaj chodzi o to, że będziemy mogli wyjść za mapę, ale chyba na górze, więc widzowie musimy się wkopać w górę. Dobra, nikogo tutaj nie ma za mną? Chyba nikogo, dobra, widzowie, kopiemy się, ciśniemy na górę. Oczywiście ja się zamuruję, tutaj ktoś jest tam na dole, ale dobra, warden jakiś, tu, dobra, damy radę, widzowie. Dobra, to wkopiemy się na górę i się widzimy za chwileczkę.
No i dobra, powinniśmy już, o właśnie, być już. I dobra, teraz może unieśmy się jakoś najbardziej wyżej, jak się da. Czyli to jest tutaj chyba. O, tu jest jeszcze wyżej, ale czekaj. No wiem, co zrobię. Wezmę sobie Elytriana szybko i wlecę sobie tutaj, czekajcie. O tak, o, dobra. I teraz tutaj, o, jako Enderian możemy niby wbić się na górę. Tam, jak wiecie, jest nic, pustka. Naprawdę jest pustka, więc widzowie, dobra. Mamy Enderiana, klikamy F i uwaga, czy nam się uda. A! Coś tam było, ty, ale... O! O! Byliśmy tam przez sekundę! Widzieliście to? Ej, byliśmy tam przez sekundę! Dobra, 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 może się to uda. Ej, nie, dobra. To jest bliskie, widzieliście to? Już byliśmy nad mapką. Czekaj, czekaj, dobra, weźmy sobie może z Ender Chesta o perełki jeszcze i dawajcie, rzucimy perełkę jeszcze, jak wyjdziemy. O! Rzuciłem perełkę! Ale to jest, widzowie, z perełką, więc nie wiem, czy się... O, wy! Mit potwierdzony!